Pokażę Wam dzisiaj trzy automatyzacje, jakie możecie wykonać takimi oto N F C tagami za kilkadziesiąt groszy. A ostatnia to moja ulubiona. Co to są dokładnie te N F C tagi? W tym przypadku to są takie naklejeczki z mikrochipem, możecie zauważyć to pod światłem, które możemy dowolnie programować. Pierwszą naklejkę mam na stoliku kawowym i jeśli ją zeskanuję telefonem, to włączy mi się scena Movie Time, włączy mi się telewizor, L E D za nim oraz wyłączą się inne światła. Kolejną naklejkę mam w sypialni przy moim łóżku. Jeśli ją zeskanuję o tutaj, to błyśnie mi dwa razy ta oto żarówka, co oznacza, że automatyzacja się rozpoczyna. Ustawi mi się w telefonie tryb nie przeszkadzać, a po trzydziestu sekundach wyłączy mi się światło w całym domu i da mi trochę czasu, żeby odłożyć telefon na ładowarkę. Ostatnia automatyzacja to moja ulubiona i wykonuję ją za każdym razem, gdy przychodzę do domu z pracy, a polega na włączeniu muzyki na moim soundbarze.